Witajcie, Satmi z tej strony, czas poszukiwań. Pole jeszcze nie skoszone. Nie, żartowałem. Patrzcie. Pole skoszone. A ze mną ekipa Doberman Team. Kuby niestety nie będzie. Łączymy się z tobą w bólu. Rozumiemy to, żona na ostatnich nogach. Czekamy z utęsknieniem za tobą. Ze mną jest dzisiaj Doberman i oczywiście KRONOS. I kopiemy wspólnie dzisiaj kopanko na tym polu. Nie będzie widać, bo pod słońce. Do pierwszego dołka.
Siema, nara.
Konkurs na monetkę rozstrzygnięty. Marcin pierwszy trafił. Sorry, że pod słońce, ale akurat tak idziemy. Marcin, jak tam? Co tam masz? KRONOS w akcji. Zaraz się włączę, zobaczę, co tam znaleźli. Co ty? Łeno. Mistrz. Patrzcie.
Takiego nie widziałem jeszcze. Takie boratyny.
Tutaj nie widzę. Tu jest chyba zajazd, nie?
Z tej strony jest kiepsko, nie?
Kiepsko, no.
Ale dwa fenole widać było po prostu.
No, jest tutaj z tej strony.
Tak, dobra.
Super.
Dobra.
Idziemy dalej.
Taką widziałeś kiedyś? To ty się znasz podobno.
Zobacz.
No ujazdów. Ślepowron, no. Pogonia ta druga jest zajechana. Ta druga jest ze ślepowronem.
To jest ładnie. Tutaj pogoń widać.
O, tu jakiś, nie wiem, coś.
Łe, no idealny stan. Super.
Coś bez czegoś.
Nie, to jest rewelacja.
Pogoń, no. A ta tutaj nie wiadomo, teraz z tego dołka.
Rewelacja.
A przebieg ma dwie boratynki.
I to jest mocniej już ten, nie?
To, no, ale ślepowrona widać, nie?
Super. Mistrz.
Ślepowrona widać.
I w tym razem napasteczek. Ostatnio mam szczęście do napastków. Coś takiego.
Patrzcie. No jest. Jest monetka, chłopaki się zbierają na drugie pole. A ja jeszcze tutaj. Ale kurde, zajazd znalazłem akurat. Dobra, wstyd pokazywać, ale pokażę już. Bo nie było za dużo. Ale nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, lecę do chłopaków, zmieniamy pole. Chłopaki szuflują. Zmieniliśmy miejscówkę. I na żywo Marcin coś trafił.
Mhm. Chyba nic ciekawego. Mhm, trafiłem, no. Nie wiem, druga.
Co masz?
Dobra, drugą.
No zobaczcie, Marcinek trafił.
A tu mam jeszcze taką.
Super, rewelacja.
Ta sama. Nie jest taka sama?
No jest chyba. Patrzcie. No i ładnie, idziemy dalej.
O, rób zdjęcie, rób swoje.
Rafał osłabł, już ciągnie za sobą łopatę. Jeszcze trochę do lunchu. Niebawem dojdziemy. Chłopak się posili, na pewno łopatę będzie nosił do góry. I domelek wyciągnął. Ale ładna patyna, zielona. Łóżko jest.
Cywilek.
Super.
Taki kawałowy.
Super.
Kawałowy.
Ołowie wychodzą. Trzymaj, fajnie. Jest dobrze. Ładnie zawiewa. Pogoda dopisuje.
Przynajmniej nie jest tak gorąco jak w zeszłym tygodniu. Chociaż Marcin jak na plaży.
O, fajnie wieje, nie?
Jest ładnie. Przestrzeń super. Idziemy. Nie jest dobrze. Zaczynają jakieś części nogi wychodzić. Pazury. <laughs> Ale odpiłowane. O kurde. Patrz, kawał żelaza. Od jakiegoś postumentu. <laughs> Ciekawe, ciekawe. <laughs> Dobra. Dawaj, żółwik. <laughs> Tym razem guziczek. Płaski, typowy chyba jakiś gaciowy, ale jest sygnaturka. Ładna.
Płaski z sygnaturką. Która godzina?
Drugą pokażę.
Która masz godzinę? Która jest?
Druga.
Druga? Jest, druga, patrzcie, druga. Trzeba się zwijać na grilla.
Coś tam ma z tyłu jakieś napisy.
Ale jest typowy PRL, nie? Taki PRL albo nawet starszy. Nie, raczej PRL. Ale jest, napisy są. Wypas, kurde. Pewnie przywieziony z Ameryki.
No, na pewno.
<laughs> KRONOS mistrz. <laughs> Super, kurde.
Daję, bo trzeba.
No weź przestaw tam trochę, żeby się zgadzała ta godzina, nie?
Cofniemy go na szóstą.
Chłopaki dalej kopią. Mać tu już plażowo widzę. No jeszcze tam trochę zostało tego pola. KRONOS trafił boratynkę siekańca.
Polski szykańce.
<laughs> Złamała się, nie? No. Ale chyba tego, nie? Jest, no, jest na tyle cienka, że ją, to pług chyba ją tak walnął, więc mamy siekańca.
Czas ją ugryzł.
Czas. <laughs> Ząb czasu. No, dobra. Idziemy, bo Domelek znowu coś trafił. Idziemy do Domelka. No jest mistrz. Jest nasz mistrz prowadzący sreberko.
Ojciec prowadzący.
Jest silberek, patrzcie, 1825. Mistrz, mistrz nad mistrzem, kurde. Rewelacja. Ty masz tu szczęście, ty masz tu dobre miejsce, idziesz miedzą. <laughs> Nie, no jasne. Super, rewelacja. Mistrz, mistrz.
Jedziemy.
Nie no. Jednak Dobermany to jednak jak wgryzą się w ziemię, to jednak musi wyjść. <laughs> Super. W podsumowaniu pierwszego przejścia Piotrek jeszcze tutaj pokazał, co ma. Dwie kuleczki. Dobra, idziemy dalej, idziemy robić drugą turę.
No, teraz trzeba napić, bo na...
<laughs> No idę.
I to. To ja Leclerc.
Marcin 2, zwany Domelkiem z Dobermanów. Adolfa wyciągnął 40, 1940. Co tam jeszcze masz?
A PRL-ka złotowa.
Pochwal się. No jest. Złoto Polski.
I oko wielkiego brata.
Ja mam magnes, jakby
Jakaś konina. No dobra, idziemy dalej.
Ciąg.
No i
4,9.
I sikor.
Sikor i pokrętło lampy, ale takie zajechane.
no prawie komplet, słuchaj, to tylko tych ząbków brakuje.
No.
<laughs> Super, kurde. A tu masz co? No, dwa grosiki.
5.
5 grosiki.
5 groszy, 4,9, nie?
4, 9. A patyna jaka ładna zielona, no.
No, bo to są bite, one w Polsce nie były bite, one były.
Tak, ta seria była, no.
No widać, że no bo to, że to jest...
Kurde, zapomniałem już, gdzie one były bite.
No nie, aluminium bynajmniej.
Kiedyś na łące 20 parę sztuk trafiłem takich.
Super, dobra. I jakiś ten...
I kupę złomu, no, gaciuch, od dużych gaci.
No to musiały być duże gacie. <laughs>
Kawałuszki, nie wiem, czy posrebrzana była, nie?
No z Marcina, jak on dzisiaj ma PT.
Zżarta.
Mogła być, nie?
No, kulka i to...
Jaką ma ochotę dzisiaj.
Dobra, super. Tradycyjny guzik na polu musi być taki. To już jest standard. I super. Idziemy dalej. Kratki mistrzu. I 2 grosze, 49. Marcin trafił. Super. Jest dwójeczka PRL. Idziemy dalej.
W ładnym stanie, nie?
W pięknym stanie jest właśnie. Zobaczcie. Jeden fenik. 1821, 27. Patrzcie. Rewelacja. Super. No mega.
Mhm.
<laughs> Dajesz radę dzisiaj. Naprawdę, kurde, zamiatasz równo. Super.
Później będzie lepiej.
<laughs> No, kończymy pole. Będziemy robić przerwę.
Wody. Kurde.
O, tego gdzieś rzuciłem w takim systemie.
No jest, nie?
Czy 660, czy któryś tam.
Aha.
Słońce nam zaszło. To marka sreberko. A tutaj KRONOS znalazł Boratines. No rzadko właśnie, jak pole jest zróżnicowane, trudno trafić ładną sztukę. Ta strona tu jest ładna. No super. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. I zmieniliśmy miejscówkę. Jesteśmy na trzecim polu. Zobaczymy, co wyjdzie. I oto z takiego dołeczka jest nasza polska moneteczka. I jeden grosik międzywojnie. Jeszcze schnie. Nie wyczyściłem go jeszcze. Piękny, ładny. Super. Piękne są. Idziemy dalej. Chłopaki się rozproszyli na dużym obszarze. Tu jest stawek, więc każdy tutaj <laughs> okrąża ten stawek. Bo coś tutaj może być. Niewiele widać, słońce zaszło, ale jest moc, jest power, kopiemy. Każdy ma full energii. Idziemy ostro, jak dziki. Piękny sygnał, patrzymy. Tym razem coś takiego. Element jakiś chyba sprzączki. Idziemy dalej. Coś takiego. Zobaczcie, jaki piękny żeton. Piękny. 903. Doberman Rafałek. Pięknie. Rewelacja. Guziorek ładny z uszkiem wpadł. Super.
Czego goły.
A tu właśnie KRONOS znalazł. Też żetonik, ale on już jest z czegoś innego.
Cynkowy.
Cynkowy. No bo one takie wychodzą, te cynkowe, nie? Tak myśmy to kopali, to super. O kurde, guzior patela. <laughs> Ale dobra, no super.
Nie ma nic.
Możemy smażyć.
<laughs> Dobra. Super. Tym razem mamy muszkiet. Bardzo ładny muszkiet, idealnie okrągła kuleczka. Wyszła z dołeczka. Chłopaki walczą. Serwis pojechał z papierem toaletowym. <laughs> <laughs> Jest podpałka. Jest podpałka. Dajemy go. No. Palimy i idziemy dalej. Kiełbaska. Chwila przerwy na obiadek. Trzeba coś zjeść i jedziemy dalej. Centymetrów chyba, nie? Jest.
No, tak będzie, no.
Ciekawe. Taka łuseczka wyszła. Nie mam pojęcia, co to. Może ktoś wie. Ciekawe. Idziemy dalej. Marcin znalazł. Nie wiem, nie rozszyfruję teraz w tej chwili tej monety. Nie wiadomo, co to jest. Idziemy dalej. Kolejne pole. Kolejne pole. Zamiatamy. Nie, tym razem coś takiego. Zdobienia. To był kwiatuszek odgięty. Ciekawe. Element od koniny. Ciekawe. Bardzo ciekawe. No i podsumowanie Kronosa. Kronos wyciągnął trochę boratynek. Jest taki guzior duży. Kawałek lampy naftowej i zegarek. Rewelacja. No i Fanterfoła. O, pierwszy żetonik. Dąbuszewo. Bardzo fajny stan. Również ta łuska. Trudno ocenić, co to jest za łuska. Jakaś taka krótsza. Boratyna, nie?
Tak, niby tak.
Boratyna, ale trudno ocenić co. I plomba. Plomba z sygnaturką fajną, nabitą. Do wyczyszczenia. Super. Super. No i szybkie podsumowanie. Naparstek, guziczki jakieś gaciowe, kuleczka.
Żetonik. 1 grosz. I tutaj tu jest Marcina, plomby, gaciowy, 2 grosze. No i domelek, DOBERMAN TEAM,
Żółwik.
<laughs> żółwik, łuski i te monetki, kurde, tutaj jest super, bo praktycznie tu mamy fenolka, tu mamy silberka, super wyszło. No tu jest jakiś tam Adolfik, łuski, nie wiemy co to za łuska, ta tutaj i jakiś PRL, także kończymy na dziś.
No i to jeszcze nie wiadomo, co to jest na razie.
Wszyscy usatysfakcjonowani.
Nawet Piotra.
<laughs> No pozdrawiam serdecznie. Do następnego.
Pozdrawiamy Egona, Diego i oczywiście Satmir.
Trzymajcie się. Cześć. No. Dawajcie kciuki, suby. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Cześć.